Medycyna jest kobietą, bo aż 65% kadry medycznej stanowią kobiety. Natomiast to mężczyźni są na przodzie, bo obejmują najczęściej stanowiska kierownicze. Sama nazwa zawodu, tytuł zawodowy jest lekarz, więc nawet jeżeli myślimy o kobiecie, mówimy lekarz, więc w naszej głowie, w naszym umyśle automatycznie pojawia się mężczyzna. Było kiedyś zrobione nawet takie badanie, dzieciom kazano narysować naukowca. Większość dzieci narysowało mężczyznę, chyba tylko jedna czy dwie dziewczynki kobietę, no bo automatycznie wizualizujemy sobie mężczyznę. Jest słyszalny głos kobiet w medycynie. Myślę, że jest to spowodowane po prostu taką złością, że ile można żyć w cieniu. My też chcemy osiągać, chcemy mieć dokonania, chcemy, żeby o nas mówiono, bo jesteśmy bardzo pracowite, bardzo zależy nam na jakości, jesteśmy ponadto bardzo empatyczne, co też jest bardzo istotne w tym zawodzie, chociaż do tej pory niedoceniane moim zdaniem, bo profesjonalizm się kojarzy właśnie z zadaniowością, z taką oschłością. Ja mam taki obraz, natomiast my dodatkowo możemy zaoferować jeszcze właśnie tą taką emocjonalną część. Nie mówię, że mężczyźni jej nie mają, ale no, mówi się, że kobiety to są takie emocjonalne, prawda? Do tej pory w taki sposób pejoratywny, ja uważam, że wręcz przeciwnie, że to jest coś, co można przekuć w duży sukces. Z domu często wynosimy takie przekonanie, że że powinniśmy siedzieć cicho, że powinniśmy wykonywać tylko czyjeś polecenia, czyjeś zadania, powinnyśmy się dostosować, nie możemy się buntować, a jednak żeby osiągać, trzeba trochę się buntować, prawda? Trzeba stawiać mocno granice, trzeba czasami łamać konwenanse, nie jesteśmy tego uczone. Więc ja myślę, że większość takich cech, które wnosimy potem w nasze życie dorosłe, wynosimy po prostu z domu i to jest kwestia też wychowania, że nie jesteśmy pchane do tego, żeby wychodzić przed szereg, żeby się pokazywać. Raczej jest tendencja do tego, żeby dziewczynki onieśmielać, no i potem takie wchodzimy w życie zawodowe.